Od kogoś, kto widzi więcej, kto na przykład zna przyszłość. Także w tym przypadku, jak pojawia się kobieta w dialogu platońskim, to ona ma szczególne znaczenie. Tak jakby kobieta pochodziła z jakiejś części rzeczywistości, w której widać więcej. Może w tej części rzeczywistości, w której panuje Sokrates ze swoją racjonalnością, dominują mężczyźni, ale jest jakaś część rzeczywistości, w której jest kobieta i ona widzi więcej. Coś takiego wyczuwam w tym motywie. Przechodząc dalej, Kriton oprócz tego, że przybywa, aby obwieścić tą smutną wiadomość o zbliżaniu się statku, próbuje też przekonać Sokratesa do tego, aby on ratował się. Ratował się poprzez ucieczkę z więzienia. Proponuje jakieś czy jakieś.